O, cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie mały unboxing przesyłki z roślinami. No tak właśnie, nie przesłyszeliście się, dotarła do mnie paczka, mamy tak ciepły styczeń, jest połowa stycznia, że mogłem zrealizować właśnie teraz tą przesyłkę. Co prawda rośliny były kupione już w zeszłym roku, praktycznie miesiąc temu. Część z roślin wylicytowałem w przyzwoitych kwotach, innych nie udało mi się wylicytować, bo kwoty poszły zbyt bardzo do góry. Ale z, udało mi się z hodowcą tych roślin dogadać do innych roślin w dobrych cenach i za jedną przesyłką po prostu to wszystko zamówiłem. Skąd te rośliny pochodzą? No właśnie. One pochodzą z zachodniej części Niemiec, z Nadrenu. Tam właśnie człowiek mieszka, który hoduje te rośliny, ma zupełnie inny klimat niż u nas, jest tam dużo cieplej, co najmniej o pięć stopni, jeszcze tam nawet żadnych przymrozków pewnie nie widzieli. No i ma to wszystko w szklarni, na ogół w gruncie, także yy, dużo łatwiej jest w takich warunkach takie roślinki hodować. Także zapraszam do oglądania i zobaczcie w międzyczasie nową czołówkę. No i to jest właśnie ta paka z roślinami, e, takie całkiem sporawe. E, ja już częściowo otwarłem, bo inaczej by mi się w postaci pionowej do samochodu za bardzo nie zmieściła, ale e, nie zaglądałem jeszcze na dno, co tam właśnie zaraz znajdziemy, to znaczy ja wiem, co tam jest, ale w jakim stanie. Także zabieramy się za rozcinanie i jedziemy. Tylko gdzie tutaj właśnie jest ta część do otwarcia tutaj? Tak to jest wszystko upchane. Ja może to spokojnie powyciągam i potem się włączę, jak już to będzie wszystko wyciągnięte i omówimy, co tam w środku jest. Wygląda na to, że będzie mi czekało trochę sadzenie do doniczek, bo rośliny są powyciągane z doniczek, tylko bryły korzeniowe są włożone do worków. To jest babaco.
Jest to jedna z odmian papai, która jest skrzyżowana z papają górską. Jest to najbardziej odporna papaja, do tego stopnia, że można ją przechowywać w temperaturze dziesięciu stopni i nie dzieje się to, co z papajami, które właśnie wysiewamy z nasion. Zresztą widać, w jakim jest stanie, nic się z nią nie dzieje, jest to niemalże drzewo. No i właśnie z tej sadzonki teraz odbiją kolejne odrosty. No i myślę, że nawet w tym roku jest szansa na uzyskanie owoców, ponieważ babaco dość łatwo zawiązuje owoce i może mieć ich nawet kilkanaście kilogramów w ciągu roku. Owoce są beznasienne, także nie ma co liczyć na pestki i jedynie można rozmnażać babaco właśnie z takich odciętych odrostów, jak ten, który tutaj widać. To jest jedyna metoda rozmnażania babaco, innej metody niestety nie ma. No i to właśnie powoduje, że babaco jest ciężko dostępne, a jeżeli jest, to ma niestety swoją cenę. Wycinamy dalej, wszystko jest tu poklejone taśmą klejącą. Nie chcę uszkadzać worków, bo będę to dopiero wysadzał pojutrze. Niestety nie mam wcześniej czasu. No i kolejną rośliną będzie Syzygium jambos. Jest to inaczej mówiąc jabłko różane. Tak to mniej więcej wygląda. Jest to już kilkuletnia sadzonka. Zobaczymy, czy kiedyś zakwitnie, zaowocuje. Jest duża szansa, że do dwóch, trzech lat powinna zakwitnąć. Na razie czeka mnie wysadzenie, ponieważ jest to tylko bryła korzeniowa, która już się trochę obkruszyła. Będę musiał to jakoś zwilżyć i przetrzymać jeszcze, bo z tym sadzeniem nie mam czasu, a jeszcze na dodatek muszę ziemię rozgrzać, bo ziemia stoi na zewnątrz, także muszę ją włożyć do szklarni, żeby się trochę rozgrzała, czy tam do piwnicy. Tutaj nie będę wyciągał, bo to trzeba od razu wysadzić, ale mam tu sadzonkę bananowca, jest to odmiana Manzano. Bardzo podobny do Blue Javy, właściwie niemalże to samo, różni się tylko minimalnie smakiem owoców, natomiast sama roślina, jeżeli chodzi o wytrzymałość, czy pokrój roślinny, wygląd i tak dalej, jest praktycznie nie do odróżnienia. Jest to po prostu popularnie mówiąc apple banana, banan jabłko, fachowo nazywają go Manzano. Także czeka mnie wysadzenie tej sadzonki. Całkiem fajna, z tego co widzę w środku, wy tam nie będziecie tego widzieć. No ale nie chcę wyciągać, bo od razu pójdzie do gruntu. Kolejną rośliną jest inga. Są to zrazy takie do ukorzenienia. Muszę się coś dowiedzieć jeszcze na temat ukorzeniania tej rośliny. Jest ich kilka sztuk, w dość dobrym stanie dotarły, także muszę je zamoczyć, żeby się trochę napiły wody. No i trzeba będzie je ukorzeniać i dać do ciepłego. Także zobaczymy, czy uda się ukorzenić te zrazy. Jest to w sumie gratis, ale roślina dość ciekawa, daje takie spore strąki fasol.
w których i same owoce są jadalne, czyli te fasolki, ale również taki miąższ, który się pomiędzy nimi znajduje, podobny do waty cukrowej, jest też jadalny i to jest podobno bardzo fajna sprawa. Także ingę odkładamy na bok. No i przedostatnia roślina to black sapote. Ogólnie rośliny, które mają w nazwie sapote, wbrew pozorom nie są ze sobą spokrewnione. Mamy white sapote, black sapote, mamey sapote i tych sapote jest dość sporo. Nie są one w ogóle ze sobą spokrewnione. Jest black sapote i white sapote. Nie mają ze sobą najmniejszego związku. Akurat black sapote jest bardziej z persymoną spokrewnione, czyli z tym owocem kaki, który mamy w sklepie. No i dość szybko wchodzi w owocowanie po wysianiu. Może to być po czterech do sześciu lat, pod warunkiem, że roślina ma dobre warunki, w miarę szybko rośnie, ale z drugiej strony w pierwszych dwóch, trzech latach roślina rośnie bardzo pomału. To jest już fajna sadzonka, myślę, że z cztery lata będzie miała co najmniej, więc jest szansa, że za rok, dwa, trzy puści pierwsze kwiaty i zaowocuje. Nie mogę się doczekać. Jest to unikat, owocem jest coś w rodzaju jabłka, które musi dojrzeć do takiego stopnia, że staje się zupełnie miękkie, a w środku jest czekoladowo-brązowe i konsystencją przypomina trochę budyń czekoladowy. Podobno też smakuje podobnie do budyniu czekoladowego. Taka ciekawostka i w sumie e, zachciało mi się tej rośliny, więc akurat była okazja i ją zamówiłem. E, tak mniej więcej wygląda ten, to drzewko. No i właściwie trzeba je nic tylko wysadzić i czekać na efekty. No i ostatnie drzewko z tej wielkiej paki. E, tym drzewkiem jest Surinam Cherry. No i jeżeli oglądacie moje odcinki, to wiecie, że mam już Surinam Cherry w swojej kolekcji, z tym, że będzie to inna odmiana. Te, które mam w swojej kolekcji, dają owoce czerwone, a te dają owoce ciemne, prawie że czarne. Jest różnica w smaku i wszyscy, którzy hodują rośliny tropikalne, na ogół mają oba w swojej kolekcji, bo na tyle różnią się w smaku, że warto mieć dwa drzewka. Te drzewko jest trudniejsze w zdobyciu, ogólnie jest niemalże nie do zdobycia i udało mi się ostatni taki duży egzemplarz zdobyć. Te, ta sama osoba ma jeszcze mniejsze albo już nie ma, bo wiem, że się porozchodziły wszystkie w okresie świątecznym. E, także bardzo fajny zakup, jestem z tego zakupu najbardziej zadowolony. No i wiążę największe nadzieje właśnie z tym, że w tym roku będą owoce. Muszę to właśnie teraz posadzić, bo drzewko jest w worku, e, tylko z bryłą korzeniową. No ale nic mu nie grozi, bo to nie jest to samo co zamówienia na przykład z Tajlandii, gdzie wypłukują zupełnie bryłę korzeniową, jeszcze odkażają i te rośliny nie przeżywają. Natomiast tutaj jest to tylko wyciągnięte z doniczki, lekko obkruszone, bo jest to tylko przesyłka z Niemiec, czyli z Europy. Nawet nie wiedziałem, że ktoś w Europie hoduje takie tropikalne drzewka i ma takie warunki do tego, choć pewnie tych hodowców jest całkiem sporo i o nich nawet się nie wie. Także zabieram się za robotę, muszę te drzewka teraz gdzieś umieścić, trochę zrosić te bryły korzeniowe, bo nie będą dzisiaj sadzone już, przygotować ziemię, zagrzać ją, doniczki i tak dalej, mam co robić.
No i co miało zostać rozpakowane? To jest rozpakowane, jak widać. Stan roślin jest świetny, jedynie fasolę ingę muszę ukorzenić. Co prawda jest to drzewo, a nie taka fasola, jakby się wydawało, że rośnie w gruncie i się pnie po sznurku. No i co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Odnośnie roślin, jeszcze mam w planie parę roślin, ale nie jest tego już dużo. Na razie trochę ograniczenie fundusze, bo mam osobne fundusze na rośliny i osobne fundusze na budowę szklarni i tego nie mieszam, bo to by nie miało żadnego sensu. Także jeszcze kilka roślin mi wpadnie. Nie liczę tu roślin, które będą towarem handlowym, no bo właśnie gdzieś tam z widzami coś kombinujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, może coś tam będzie sprowadzone tak po prostu dla Was, dla widzów i na sprzedaż z Włoch lub Hiszpanii. O tym jeszcze będę mówił, więc nie chcę teraz tutaj rozwijać tematu. Jeżeli chodzi o szklarnię, to no, budowa będzie w tym roku, no i właśnie te rośliny będą roślinami macierzystymi, które posłużą do ukorzenień, do szczepienia i tak dalej, i tak dalej. Muszę się trochę ograniczać, bo nie wszystko mi się tam po prostu zmieści. Tak samo bananowce, biorę tylko kilka odmian, e, takich najciekawszych, e, które mają szansę rosnąć w gruncie. Zobaczymy, jak będzie, pewnie nie wszystko przetrwa, trzeba po prostu eksperymentować. Ja Was zapraszam też do następnego odcinka. Następny odcinek będzie bardzo ciekawy, mam już nagrania zrobione, tylko muszę to zmontować. Ogólnie mam bardzo mało czasu, więc te odcinki nie są za często i nie pytajcie, kiedy będą. Po prostu raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, a jak się da, to będą częściej. Także tyle byłoby na dzisiaj. Muszę się zawijać z kuchni, bo żona mnie tu zaraz powiesi za ten bałagan. No i zbieram się. Dzięki za oglądanie, dzięki w ogóle patronom za wsparcie, bo w ogóle teraz było duże wsparcie z, z powodu konkursu. Były też nagrody, nagrody już są rozesłane, są w drodze, jeden patron jeszcze tylko sobie nagrodę odbierze osobiście. No i to właściwie tyle. Także dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć, na razie, hej!